Cześć, witam Cię bardzo serdecznie w kolejnym i chyba ostatnim odcinku z Harry'ego Pottera i Zakonu Feniksa. Kontynuujemy naszą przygodę. Ponownie musimy stoczyć walkę z Voldemortem, ponieważ we wczorajszym odcinku jej nie dokończyłem, bo nie wiedziałem w sumie jak. Teraz już troszeczkę sobie poczytałem o zaklęciach, więc wiem, jak mam z nim walczyć.
Czas z tym skończyć, Tom. Niczego się nie nauczyłeś?
Zmęczony stary.
Dawaj go.
Co się z tobą stało, Dumbledore? Co się z tobą stało, Dumbledore?
Dobro nigdy się nie podda. Nienawiść nie wygra.
Po prostu Expelliarmus będziemy w niego rzucali cały czas.
Czas z tym skończyć, Tom.
To ma być największy czarodziej?
Czas z tym skończyć, Tom.
Co się z tobą stało, Dumbledore?
Aj, nie zdążyłem.
Czas z tym skończyć, Tom.
To ma być największy czarodziej? Co się z tobą stało, Dumbledore?
Dobra, odbite.
Straciłeś moc na starość?
Dobra, odbiłem to zaklęcie.
Dobro nigdy się nie podda.
Zmęczony staruszku?
Okej.
To ma być największy.
Ładowanie ulta nad Voldemortem.
Nie wiesz, że to już koniec. To ma być największy czarodziej?
Jeszcze jedno i pyk. Aj, protego nie weszło.
Dobro nigdy się nie podda.
Nie weszło, ale kilka razy go i tak uderzyłem jeszcze.
Tracisz moc. Czuję twoją słabość.
Czas z tym skończyć, Tom. Dobro nigdy się nie podda.
Kurde, nie weszło znowu? Halo. Jak lecą to zaklęcie, to muszę protego rzucić. Wait, ja się mylę? Uroki. Protego. No w górę, no to drobię przecież tak.
Niczego się nie nauczyłeś?
Zmęczony staruszku.
I teraz za późno. Teraz się mogę zgodzić z tym, że zrypałem.
Zmęczony staruszku.
Dobra, muszę pojedynczo rzucać.
Nie wiesz, że to już koniec.
Niczego się nie nauczyłeś? Czas z tym skończyć, Tom.
Czemu? Jeszcze raz, no nie rozumiem. Czemu nie trafiam go tym zaklęciem odbitym?
Zmęczony staruszku.
Rzucam cały czas mu Expelliarmus, to się ładuje nad nim wszystko. I na sam koniec muszę rzucić Protego.
Niczego się nie nauczyłeś? Nienawiść nie wygra.
Co?
To ma być największy czarodziej. Zmęczony staruszku.
No i teraz siadło. Okej, dobra, udało się.
Nie wiesz, że to już koniec. Nie wiesz, że to już koniec.
No twój.
Aurorzy zaraz tu będą. Nienawiść nie wygra.
Ale naprzemiennie muszę rzucać.
Aurorzy zaraz tu będą. Aurorzy zaraz tu będą.
Pokonany.
Nie wiesz, że to już koniec. Nie chcesz mnie zabić? Zbyt brutalne dla ciebie?
Istnieją inne sposoby zniszczenia człowieka i los gorszy od śmierci.
Teraz cię zabiję, starcze! Ale jeśli twoja śmierć nic dla ciebie nie znaczy,
Voldemort?
Harry, nie ruszaj się!
to może...
A kurde, nie ma. Nie ma tak łatwo. Wydupiaj. Coś czuję, że ta walka będzie dłuższa niż ze Snape'em. Dawaj go. No i git.
Nie wiesz, co to przyjaźń, lojalność, miłość czy szczęście. Po prostu żal mi ciebie.
Widziałem go! To Voldemort!
On wrócił!
Brawo, w końcu się zorientowałeś.
Według przepowiedni żaden nie może żyć, gdy drugi przeżyje. Czyli jeden z nas zginie z ręki drugiego?
Tak.
Przykro mi z powodu Syriusza.
W gazetach piszą o powrocie Voldemorta. Nawet w Proroku Codziennym. Dobrze się czujesz?
Myślałem o tym. Może i nadchodzi wojna, ale przynajmniej mamy coś, czego Voldemortowi brak. To coś, o co walczyć warto.
Okej. Czyżby koniec? No jest.
Mam ci tyle rzeczy do pokazania w naszym pokoju. Jak chcesz, możesz przyjść sam.
Całe szczęście, że w siódmej części jej nie ma. Luna. Okej. Czy jeszcze coś tu mamy?
Mam nadzieję, że wkrótce aresztują Dumbledora.
A dlaczego? Chyba się komuś tekst pomylił przy wgrywaniu go do gry.
Przerabią nieśmiałki.
Co tam, Luna?
Zjadają miliony
A, zaprali te rzeczy przecież.
Cześć, Luna. Co tu robisz?
Straciłam większość moich rzeczy. Ktoś je ciągle bierze i chowa.
Dlaczego tak robią?
Myślą, że jestem dziwaczką. Niektórzy nawet nazywają mnie Pomy Luna Lovegood.
To żaden powód, żeby chować twoje rzeczy. Jak znajdę coś twojego, to ci powiem.
Okej, czy będę to miał na mapie zaznaczone? Raczej nie. No właśnie. No nic tu nie będę miał raczej zaznaczone, nie? To jest wniosek, że trzeba będzie się przejść po prostu po całej... W ogóle w łazience prefektów ani razu nie byłem, nie? Trzeba się będzie przejść po całej mapie jakby.
Siema.
Siema, siema. Dobra, wróćmy, może tutaj coś znajdę. Gdzie ja w ogóle teraz jestem? Zamknijmy to. Ja jestem tutaj. No dobra.
Hej.
Wiadukt. Aha, poszedłem tu. A tu nie ma lochu Snape'a z tej strony gdzieś? Fajnie by było to znaleźć bez problemu. Dobra, stukam w neta, będzie najszybciej po prostu to znaleźć. Może coś natrafię akurat przy okazji idąc tędy. Kurde, to może być serio ciężkie, tak do znalezienia. Bez mapki, ale już mam. Dobra, tu jest coś na pewno. Chciałbym zrobić to zadanko. Tutaj może coś będzie w tym?
Jak tam treningi Quidditcha?
Chyba dobrze.
No jas.
Fred i George ci pomagają?
Jeśli liczyć wyśmiewanie każdego puszczonego kafla, to tak.
No i po co ja z nimi gadam?
<laughs> To należy do Luny.
O, dobra, okej. To mamy jedno. Dobra, czyli to było to. Teraz muszę iść... Kurde, gdzie ja mam iść? Fajnie by było to oznaczyć. Jedna rzecz jest gdzieś koło biblioteki, tak? Wielkie schody. Wieża z zegarem, wróżbiarstwo. Wyprodukowany dziedziniec. A na wyprodukowanym dziedzińcu coś mam? Mam za wieżą z zegarem coś. Czy jak pójdę tu, powinienem trafić jakoś tam. Dobra. To chyba przez ten będzie najłatwiej, nie?
Volo futurus unus.
Wejdź, bracie.
No i kogoś porąbało, nie? Powinny być te rzeczy oznaczone. Dobra, gdzie teraz jestem? Tutaj. No dobra.
Dobrze, byłoby super.
Idźmy w takim razie w tą stronę. Jestem na wielkich schodach i powinienem zejść gdzieś w jedną stronę i wtedy powinienem znaleźć coś. Tylko nie wiem za cholerę, w którą stronę mam iść, nie? O Jezus. Znowu ta.
Kotlety z sosem.
Pyszności.
Kurde, ale zjadłem takie pulpeciki w sosie pieczarkowym. Aha, poszedłem aż tu. Dobra, czyli na pewno nie w tą stronę muszę iść. Spoko.
Dobra, ale to jestem tutaj, a... Bo muszę wyjść stąd? Chyba nie widzę, gdzie się zablokowałem.
Cześć, Harry.
Tu chyba coś powinno być, tak? Tak, tutaj gdzieś jest jedna rzecz. Jej.
Okej?
Zróbmy coś, Harry. Jest...
Tu jest coś niby schowane jej, tylko nie wiem gdzie.
Spadaj!
To jest w sumie ostatni odcinek z tej gry, no bo już w sumie zakończyliśmy, ale fajnie by było to zrobić, tak szczerze mówiąc. Bo to była jednak część fabuły w książce i w filmie nawet. Że tu coś jest. Nie no, come on. Jestem na tym miejscu, tak? Zadanie Luny. No tu gdzieś coś ma być na tej miejscówce.
Chcę iść do Hogsmeade następnym
<laughs> Jak nie znajdę tego, to się załamę, nie?
Powinni zacząć reformę edukacji od pozbycia się wszystkich gryfonów. Przecież to tępaki.
Starego się pozbyj. Ej, kurna. Cały czas klikam Enter, no gdzie to może być? Halo, Ron, Hermiona, coś podpowiecie?
Hermiono, zauważyłaś, że Cho dziwnie się zachowuje przy Harrym? No, ale jak się kibicuje tajfunom?
O jes, ten to ma. O, tu są.
To rzeczy Luny.
Dobra, Jezu, jestem ślepy, nie?
Zabierze mnie na mecz Irlandii.
Okej.
Już nie mogę się
To te dwie rzeczy mamy zebrane. Do biblioteki miałem iść, tak? Tak. No to do biblioteki. Do biblioteki. Tu jest biblioteka. No i dobra.
Chciałbym być w drużynie Quidditcha. Byłbym świetnym pałkarzem.
Znowu będą kotlety z sosem. Będą kotlety z sosem.
Kotlety z sosem.
Dokładnie.
Opływające sosem pycha.
Na serio się niedługo w ramach obrazu nie zmieści.
Ale jestem zmęczona.
Nie jesteś zmęczona, tylko spasiona.
Dobra, ja się muszę dostać, kurde, do tego... Czekajcie. Tak. Ja się muszę dostać tutaj, w to miejsce. Te dwa miejsca mnie interesują. Aha, ja sobie mogę oznaczać. Na mapie. No to hit. Wielka sala i sala wejściowa. No dobra. To bez problemu to już znajdziemy. Nie mogę oznaczać, ale mogę wziąć... Znaczy mogę oznaczać tylko trochę inaczej.
Pilność w nauce.
Oho.
Zdrowy umysł to ciekawski
Zdrowy umysł to ciekawski umysł. Dobrze, że słyszę go chyba ostatni raz już w tej grze. I kurde, jutro co innego.
Dupy spalone.
Brrr.
Dobra, no buty mam. Coś tam jeszcze znalazłem. Trzeba się przejść teraz tutaj. Bo jest to gdzieś w bibliotece, no. Ewentualnie na tym bocznym. Czekajcie, tu coś leżało. To nie to?
To rzeczy Luny.
O, no właśnie. Dobra. No i teraz do wielkiej sali muszę się udać jeszcze. Wielka sala, dobra. No i tu są jeszcze dwie rzeczy. I to będzie na tyle, nie? O nie, chyba jeszcze raz będziemy musieli go posłuchać.
Witam.
Pilność w nauce.
Możesz wejść, panie Potter.
Uff, całe szczęście, że to nie tamto. No i dobra, do wielkiej sali i elo, nie? Potem do Luny.
Dokąd to się wybieramy?
Skoro już to dało jako questa i była to też część fabuły naszej, że tak powiem. Czekajcie, bo ja mam do wielkiej sali wejść, a tutaj koło niej też coś jest gdzieś.
Jeszcze trochę, a będzie z ciebie drugi Harry Potter.
No kurde, tu w wielkiej sali to będzie ciekawie coś znaleźć. O, czekajcie, czy tutaj to nie leżało?
To należy do Luny.
Dobra. I jestem teraz na którym znaczniku? Tutaj. No i tu gdzieś jeszcze ma być coś. Sorry za karetkę w tle.
Będę się uczyć w Hogwarcie. Fajnie tu.
Mam nadzieję, że Ambridge zabroni
No, come on. Zamieć mi to.
Potter zawsze się tak zachowuje? To
Jak ja mam to użyć? Wait. Za lista zaklęć. Incendio Wingardium Leviosa Depulso można zostać użyty do odpychania, do przyciągania, zepsutego, podpalania, do zniszczenia. Ten. To tylko z tym, to jest protego, drętwota też nie. To jak ja mam to zrobić? O, dobra, teraz zadziałało.
Mamie by się przydała.
Widziałeś Pottera na eliksirach?
Ty, ale to nie było to. Halo. Może tu? No to nie są młota. Młota. Miotła. Halo. A ją do góry.
Wingardium Leviosa!
Może to tutaj.
Umbridge jest najlepsza.
Może.
Depulso!
Chcesz zobaczyć, co wyczynia Irytek?
Tak przypuszczam.
Kurwa mać, czy ta miotła jebana może się... Aha, w ten sposób mogę to zamieść, dobra. Wszystko rozumiem już. Biorę na nią Wingardium Leviosa i po prostu ją ustawiam nad czymś. Wszystko stało się jasne.
O, i tu jest coś dla niej. Dobra, mam.
To chyba Luny.
W naszym pokoju są nowe rzeczy do obejrzenia, Harry.
Jak ja się cieszę, że tam nie wchodziłem do tego pokoju więcej niż raz, nie? No i dobra, wracamy do Luny i koniec chyba gry, nie?
To już wszystko.
Trzymaj.
Miłych wakacji, Harry.
Dzięki. Ty też.
Potter zawsze się tak zachowuje?
Dobra, mamy coś jeszcze do zrobienia? Nie mamy żadnych zadań. No to dobra, kończymy. Dziękuję wam serdecznie za oglądanie w takim razie tego odcinka. To chyba koniec tej serii, nie? Tu już nic więcej nie mamy do zrobienia w takim razie. Jeszcze raz dziękuję wam, zamotałem się, laga mózgu dostałem, error mi wyskoczył, blue screen w głowie. Dzięki za oglądanie, pamiętajcie, żeby zostawić oczywiście kciuka, suba, dzwoneczek i oczywiście komentarzyk, będę bardzo wdzięczny za każdą aktywność, wbijajcie też na streamy, link w opisie oczywiście do Twitcha, na Facebooka i Instagrama możecie tam wbić, zostawić lajka i followka i oczywiście wbijajcie, dołączajcie do Discorda, wszystko jest oczywiście w opisie, a w tej serii, a właściwie w tym odcinku i z tej serii to tyle. Dzięki za oglądanie i do następnego filmu, który już jutro o 15:00. Cześć!